Komandor porucznik doktor habilitowany Rafał Miętkiewicz, Akademia Marynarki Wojennej, a także ekspert Instytutu Polityki Energetycznej. Jak można potraktować wstąpienie Szwecji i Finlandii do Paktu Północnoatlantyckiego? Jak to wpływa na bezpieczeństwo w tej części świata?
Akcesja Finlandii i Szwecji do Sojuszu Północnoatlantyckiego w znacznym stopniu zmienia architekturę bezpieczeństwa na Bałtyku. Biorąc pod uwagę ukształtowanie, położenie obu tych państw, Sojusz zyskuje wybrzeża północne i wschodnie Bałtyku. Już teraz na Zatoce Fińskiej oba brzegi, na obu brzegach znajdują się państwa NATO. Szwecja wnosi istotny wkład w postaci potencjału podwodnego. Tutaj mamy do czynienia z 5 okrętami podwodnymi, które w istotny sposób zwiększają zdolności sojuszu do operowania w dolnej półsferze. Prócz tego Szwecja to także nowoczesne lotnictwo oraz nowoczesna marynarka wojenna. Szwecja poza tym dysponuje bardzo nowoczesnym przemysłem zbrojeniowym, który właściwie reprezentuje sobą światowy top. To jest producent okrętów podwodnych, samolotów, systemów autonomicznych. Łącznie z Finlandią to są kraje, które prezentują sobą także bardzo ciekawe rozwiązania w zakresie mobilizacji. Myślę, że tutaj mamy także bardzo istotne obszary do współpracy. Oba te kraje są krajami arktycznymi i to, co zyskuje sojusz, to także niezwykle duże doświadczenie w zakresie prowadzenia, przygotowania działań w ekstremalnych temperaturach, w ekstremalnych warunkach klimatycznych. Oba te państwa także zwracają uwagę w swoich strategiach na łączenie regionu bałtyckiego z regionem arktycznym, który także w polityce Federacji Rosyjskiej gra bardzo istotną rolę.
No właśnie, polityce Federacji Rosyjskiej, bo wstąpienie obydwu tych państw do NATO wiąże się z wcześniejszą zmianą architektury bezpieczeństwa, czyli atakiem na Rosji na Ukrainę. To jest właśnie taki krok, który ma blokować jakby Federację Rosyjską.
Dokładnie tak. No, oba te państwa zdecydowały o całkowitej zmianie swojej polityki bezpieczeństwa, o odejściu od dotychczas realizowanej polityki i upatrują zwiększenie potencjału i możliwości w zakresie budowania własnego bezpieczeństwa właśnie poprzez włączenie się do rodziny państw Sojuszu Północnoatlantyckiego. Kwestie, które jeszcze przychodzą mi do głowy, to jest oczywiście zwiększenie długości granicy zewnętrznej wschodniej flanki NATO poprzez akcesję Finlandii. Nawiązując już taki bezpośrednio wpływu wejścia Szwecji do NATO to jest odciążenie przesmyku suwalskiego, bo tutaj dostrzegalne jest przez NATO możliwe uruchomienie kolejnej trasy przerzutu wojsk z Gotlandii, która zyskuje znaczenie strategiczne, z Gotlandii do państw Pribałtyki.
No właśnie, bo zaczął Pan o tym mówić. To też poprawia bezpieczeństwo naszego kraju.
Tak, jak najbardziej. To bezpośrednio przekłada się na bezpieczeństwo militarne także Polski. Po drugiej stronie Bałtyku, na jego północnych wybrzeżach, mamy partnera w postaci państwa natowskiego, z którym wspólnie będziemy odpowiadali za bezpieczeństwo na Bałtyku Środkowym.